Chodzę dziś znów tobie po głowie, za krokiem krok. Tupet masz i nie powiesz, chodzę dziś znów tobie po głowie i mów, co chcesz. A ja i tak wiem swoje, chodzę dziś znów tobie po głowie, za krokiem krok. Tupet masz i nie powiesz, chodzę dziś znów tobie po głowie i mów, co chcesz. A ja i tak wiem swoje. Potwornie nogi dziś bolą mnie, od kiedy w twoich myślach chodzę całe dnie. Aha, niedostępnego gra skrywa się za powagą. Bawisz mnie. Powiedz, przecież wiem czemu zjawiasz się obok przypadkiem kolejny dzień. Chodzę dziś znów tobie po głowie, za krokiem krok. Tupet masz i nie powiesz, chodzę dziś znów tobie po głowie i mów, co chcesz. A ja i tak wiem swoje, chodzę dziś znów tobie po głowie, za krokiem krok. Tupet masz i nie powiesz, chodzę dziś znów tobie po głowie i mów, co chcesz. A ja i tak wiem swoje. Krążysz wokół, nie wiesz sam, jak ten podryw widzieć mam. Powiedz, daj mi tylko znak. Wiesz, czasami lepiej jest, gdy kobieta przejmie ster. Powiedz, daj mi znak. Oko nie idzie ci ściemniać, że nasze spotkania przez przypadek dzieją się. Aha, uciekaj wzrokiem, gdy widzę cię. Powiedz prawdę, jak to jest. Chyba muszę ja złapać cię za frak. Fajny z ciebie facet, ale ikry brak. Chodzę dziś znów tobie po głowie, za krokiem krok. Tupet masz i nie powiesz, chodzę dziś znów tobie po głowie i mów, co chcesz. A ja i tak wiem swoje, chodzę dziś znów tobie Po głowie, za krokiem krok. Tupet masz i nie powiesz, chodzę dziś znów tobie po głowie i mów, co chcesz, a ja i tak wiem twoje.
Już? Pola! Pola Tymińska! Pola Tymińska! Słuchajcie, ale nas poderwałaś! Tyle energii scenicznej, to tutaj naprawdę były tutaj ballady i fajnie nas ukołysało do snu, a ty nam tutaj zjechałeś taką torpedą. Ja myślę, że tutaj Artur byś nam coś powiedział na ten temat, na temat choreografii, na temat występu.
Pola, Pola, no swoją energią porwałaś nie tylko nas, ale widziałem tutaj ludzi klaszczących i z tamtej strony widziałem, była fajna choreografia dopasowana do twojej piosenki, tak więc świetnie porwałaś nas do tańca, masz świetny luz ciała, jesteś bardzo wyluzowana, jak tańczysz, i twoje momenty, jak ciałem dopasowujesz się tutaj do odpowiedniego bitu, to jest mega super, świetnie, bardzo mi się podobało.
Dziękuję bardzo.
Wspaniale. Amanda, może powiesz nam coś też na temat kwestii wokalnych?
A ja sobie napisałam taniec, gesty, mimika. Mimika twarzy podczas przekazywania tekstu, bardzo ważna. Ja kupiłam ten tekst. Ty mi opowiedziałaś historię i powiedziałaś mi, o czym tak naprawdę jest ta piosenka, nie tylko skupiając się na tym, żeby to dobrze zaśpiewać, ale również opowiedziałaś całą historię od początku do końca i naprawdę porwałaś wszystkich tutaj. Cieszę się, bo tak naprawdę zrozumiałam, o czym jest ten numer teraz. Mimo że znamy ten numer.
Wow, wow, niesamowite.
Także dziękuję.
Miałaś rację, ten repertuar pasuje do twojego wokalu jak ulał.
Wyspa TV is a multicultural television from Great Britain. It is reported from many regions, debates with exciting people, talks with experts and many other programs. Wyspa TV. Welcome.